Nasi uczniowie biorą udział w projekcie Wschodzący Innowatorzy. Są to uczniowie, którzy wykazują się ogromną pasją, zaangażowaniem, bardzo chętnie uczestniczą w różnego rodzaju projektach, które mają charakter typowo praktyczny. Staramy się wspierać tego typu perełki. Umożliwiamy im zgłębianie swoich umiejętności, wspomagając w poszukiwaniu różnego rodzaju form, żeby te pasje można było rozwijać.
W ramach projektu Wschodzący Innowatorzy to inteligentny ul. Zadaniem tego inteligentnego ula jest wspieranie pracy pszczelarzy, wspieranie pracy pasiek w taki sposób, do, aby warunki produkcji miodu dla pszczół były jak najbardziej komfortowe. Dużym atutem jest chęć młodych ludzi, ich otwartość na nowe pomysły. Ten młody duch jest tutaj bardzo ważny w tym aspekcie innowacyjnym dzisiaj.